Czy jestem dupkiem za to, że podzieliłem się utratą wagi jako moim osiągnięciem roku? Kilka tygodni temu spotkaliśmy się ze znajomymi w pięcioosobowej grupie. Rozmawialiśmy o tym, z czego jesteśmy najbardziej dumni w tym roku. Każdy miał powiedzieć coś swojego, a reszta miała się nawzajem wspierać i motywować. Moim pierwszym osiągnięciem, które wymieniłem, była utrata ponad 18 kg od lipca 2024. I to, że wciąż trzymam zdrowe nawyki.
Wow.
Szczerze mówiąc, jakieś 30% mojej motywacji wynikało ze zdrowia, ale aż 70% po prostu z wyglądu. Nadprogramowe kilogramy nie pasowały do mojej sylwetki, a teraz czuję się i wyglądam znacznie lepiej. Chudnę powoli, w zdrowy sposób. Jem pełnowartościowe posiłki, liczę kalorie, ale nigdy nie czułem się głodny ani obsesyjny na punkcie jedzenia. Nie mówiłem tego wszystkiego grupie, po prostu wspomniałem. Schudłem 18 kg, czuję się dużo lepiej i jestem z tego dumny. Dodałem też inne rzeczy, takie jak postępy w pracy i zdrowiu psychicznym. Zauważyłem jednak, że gdy powiedziałem o wadze, zrobiło się trochę cicho. Później jedna z przyjaciółek podeszła do mnie i powiedziała, że nie chciała podważać mojego sukcesu, ale według niej to, co powiedziałem, ma w sobie nutę fatfobii. Twierdziła, że jeśli schudłem nie tylko dla zdrowia, ale też dla wyglądu, to jest to niezdrowe podejście i zakorzenione w uprzedzeniach wobec osób otyłych.
To jest takie narzucanie komuś nie tylko tego, że na przykład jest dobrym człowiekiem, że dobrze robi, ale tego, jak ma myśleć.
Tak.
Jakie bezczelne.
Według niej największym osiągnięciem nie powinno być zmniejszenie samego siebie.
Nie powinno. Nie, no wiesz co? No wkurwam się.
To, co mnie zirytowało, to fakt, że cała ta grupa znajomych jest szczupła i tacy byli od zawsze.
<laughs>
Dla mnie brzmi to trochę uprzywilejowanie, że to właśnie oni mówią mi, jak mam traktować swoje ciało. Nigdy im nie narzucałem swojego procesu odchudzania. Nie komentowałem ich wyglądu, nie obrażałem osób z nadwagą, po prostu tak nie myślę. To spotkanie zostawiło mi jednak gorzki posmak. Wydaje mi się, że moja przyjaciółka patrzy na to tak. Jeśli mówisz, że wyglądasz lepiej jako szczupły niż jako grubszy, to znaczy, że cenisz chudość bardziej niż otyłość. A to jest fobia przed przytyciem.
No ale przepraszam bardzo, otyłość jest chorobą.
No jest.
Więc tak, otyłość to jest bardzo poważny problem, który wpływa źle na twoje zdrowie, skraca ci życie i w ogóle funkcjonowanie twojego organizmu.
Tak.
Otyłość jest zła.
Cały czas, skoro wszyscy byli tacy szczuplutcy tam w tym kręgu, to pewnie jego uważali za takiego trochę, wiesz, smutny grubasek, nie? I teraz on się stał nagle jednym z nich i oni się czują tacy, jak ty do nas dorosłeś?
Możliwe.
Do tej rangi?
Dajcie znać w komentarzu, czy zgadzacie się z naszym zdaniem, czy macie inne przemyślenia. Czekamy na wasze opinie i przechodzimy do kolejnej historii.